Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj kilka słów o Monice. O imieniu, które kojarzy mi się z Francją, a dokładnie z francuskimi filmami. Tymi filmami, które opowiadają o takim zwyczajnym życiu takiej kobiety, Monique. Bardzo mocno mi to imię od razu się kojarzy z tym imieniem w tej wersji francuskiej, która gdzieś pracuje, robi jakieś zakupy, wraca do domu, albo jest samotna, albo ma jakiegoś męża. Są jakieś rozmowy, idzie spać, budzi się rano, idzie do pracy i w zasadzie to jest takie nudne, powiedziałabym. Nie mówię, że Moniki są nudne, ale jest takie wrażenie w tym imieniu, że jest coś ukrytego, że ona tworzy taką aurę nudności wokół siebie, żeby skryć czy nudności, czy nieciekawości, ale w takim znaczeniu, wiecie, takiego rozpraszania, jakby ja wiem, że tam coś jest, ale nie mogę tego w żaden sposób złapać. Kiedy chcę już nawiązać bliższy kontakt z tym imieniem, to nagle się tworzy takie rozproszenie, że w zasadzie nie ma nic. Ja nie, jest jak mgła. Niby coś tam jest, ale w zasadzie nie wiem nic. Nie wiem nic na temat tego imienia, nie wiem, jakby trudno mi jest to złapać. Myślę, że za to może być odpowiedzialna jakość siódemki tutaj w, w liczbie duszy Moniki, ale także dwójki, która jest liczbą realizacji intymnej. I ten tandem to jest tandem, który ja nazwałabym poczucia, tandemem poczucia bezpieczeństwa. Czyli żeby ochronić siebie, żeby wiedzieć, że się przetrwa, tworzy się różnego rodzaju mechanizmy, czy korzysta się z różnych mechanizmów. I ja bym powiedziała, że tu jednym z takich mechanizmów jest rozpraszanie uwagi otoczenia, które może być uznawane na przykład za przeciwnika, ale ogólnie otoczenia, czyli tworzenie takiej atmosfery, że to otoczenie praktycznie nie wie nic na temat tej osoby. I kiedy już dociera do jakiejś relacji, to się nagle to tak rozmywa, rozprasza i w zasadzie nie wiadomo, o co chodzi. Jest to rodzaj obrony. Drugie skojarzenie, poza tymi francuskimi filmami, to jest skojarzenie z roślinami, które są niezwykle bujne, rosną bardzo duże, takie wysokie i mam wrażenie, że potrzebują do tego ciepła południowej Europy no i jakiejś tam ilości wilgoci, żeby, żeby mogły rosnąć. I kojarzy mi się to znowu z południową częścią Europy, Dlatego też yy, tak sobie pomyślałam, takie pierwsze skojarzenie potem przyszło mi, że ona, Monika może czuć się obco tutaj, bo to nie jest jej miejsce. W pewnym sensie. Czyli, że może być tak, że ona będzie się czuła w jakiś sposób wyobcowana, na co mogłaby też i ta siódemka z liczby duszy wskazywać, że coś takiego może być. Samo imię, pierwsze litery, czy pierwsze trzy litery imienia są mocno zanurzone w królestwie społecznym, ale ja nie mam takiego wrażenia, że Monika tak bardzo <clears throat> chce się zanurzać w królestwie społecznym, chce działać z ludźmi dla ludzi, tylko takie bardziej wrażenie, że ona jest w pewnym sensie zmuszona, to znaczy uważa, że musi. To tutaj rządzi zasada konieczności, więc ja, ja, ja muszę. Ja muszę wziąć odpowiedzialność, ja muszę zadbać, ja muszę zrobić, muszę, muszę, muszę. Ale w tych syntetycznych jakościach liczby duszy, realizacji intymnej i wyrazu własnego, tam jest potrzeba czegoś zupełnie innego. Tu nie ma, że muszę. Tutaj jest potrzeba, ogromna potrzeba zadbania o siebie i myślę, że bardzo dobrą metodą dla Moniki w tym zestawie dwa siedem dziewięć byłoby zadbanie o siebie, w ko-, będąc jak najczęściej w kontakcie z naturą, zwłaszcza roślinnością. Niekoniecznie zwierzęta. Tutaj myślę, że rośliny byłyby w ogóle cudowne dla tej osoby, czyli las, różnego rodzaju, nie wiem, pola, łąki, tam gdzie jest zielono, gdzie rosną rośliny. To myślę, że to byłby fajny kontakt dla niej. To da, to daje jej jakieś poczucie bezpieczeństwa, którego ona bardzo potrzebuje. To jest taki, wiecie, number one. I trochę to, to, to społecznikostwo, które jest zawarte w Monice, czyli to działanie takie na rzecz innych ludzi, branie odpowiedzialności za siebie i za innych i ciągnięcie tego i robienie czegoś w tym kierunku, że ono w pewnym sensie zmienia ważność. Nie wiem, czy to jest dobrze użyte słowo. Chodzi mi o to, że mm, ta waga jest przesunięta bardziej w stronę otoczenia, aniżeli jej. To też jest rodzaj ochrony. To jest ochrona, że właściwie nikt nie musi nic o mnie wiedzieć, ja tutaj dla wszystkich robię, ale nikt się na mnie nie skupia, bo ja pracuję dla innych. Wykonuję jakieś obowiązki, które są mi powierzane i robię to naprawdę świetnie. Tutaj to, to widać, że w przypadku siódemkowej jakości jako liczby duszy to na pewno będzie to perfekcyjne, a przynajmniej będzie dążyć do perfekcji ciągle taka Monika. I tak sobie myślę, czy coś jeszcze bym tutaj dodała.
Właściwie chyba nie. Na ten moment to wszystko. Tak bardzo krótko i chyba rzeczowo, mam nadzieję.